Siema. Udowodnij, że takie wyrażenie zawsze przyjmuje stałą wartość. Pierwsze, co należałoby tutaj zobaczyć, to że pod pierwiastkiem znajduje się wzór skróconego mnożenia. Czyli ja to mogę zapisać. trzy pierwiastek i pod pierwiastkiem dwa a odjąć jeden do kwadratu, a mianownik przepisuję dwa, wartość bezwzględna dwa a odjąć jeden. Z tego wzoru z tablic maturalnych widzę, że jeśli coś pod pierwiastkiem jest do kwadratu, to mogę zapisać te wyrażenie wartości bezwzględnej. Czyli te wyrażenie tutaj mogę zamienić na wartość bezwzględna dwa a odjąć jeden. Czyli to będzie trzy, wartość bezwzględna dwa a odjąć jeden, a mianownik przepisuję. W takim wypadku obie wartości bezwzględne z mianownika i z licznika mogę ze sobą skrócić. I zostaje mi, że wyrażenie równa się trzy drugie, a trzy drugie jest stałą wartością. Czyli udowodniłem, że to wyrażenie przyjmuje stałą wartość. Chcesz umieć matmę? Nie obserwuj.